W poprzednim odcinku siadły nam dwa na dwa kupony, dzięki czemu zarobiliśmy bardzo, ale to bardzo fajną sumę. I dzisiaj, w piątek, gramy Ako trójkę ze spotkań ligowych. Cześć wszystkim, Seba z tej strony. Kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE. No i przed nami kolejne propozycje spotkań piłkarskich. Tak jak wspominałem na początku, poprzedni odcinek no poszedł bardzo dobrze, bo trafiliśmy dwa na dwa kupony, więc mamy bardzo przyjemny zysk. Fajne były te kupony na Serie A i na Puchar Polski. Przychodzę do Was z kolejną propozycją, będzie to Ako trójka na mecze ligowe, którą pogramy w Totalbecie. A jeżeli nie macie konta w Totalu, no to standardowo w opisie będzie promocja, ona będzie rozpisana. TOTALBET ma to do siebie, że przy zagraniu Ako trójek gramy tak naprawdę bez podatku. Jedyny wymóg to, że każde zdarzenie musi mieć kurs powyżej jeden trzydzieści. No i wtedy um, załącza nam się gra bez podatku. Plus dla nowych graczy ma też różne bonusy finansowe przy wpłacie i tak dalej. Wszystko jest w opisie. A teraz przejdziemy sobie do naszego kuponu. No i teraz sobie e, trochę zwolnimy, coś tam opowiem o tych spotkaniach. Zaczynamy od spotkania z Polskiej Ekstraklasy, TERMALICA G K S Katowice. No i co, na wstępie bardzo dziwne różnice kursowe, przynajmniej tak jak teraz to nagrywam, czyli w czwartek, to bukmacherzy faworyzują Termalikę Bruk-Bet Nieciecze. A jest to zespół, który jest gorszy na papierze, gorszy statystycznie, jest w gorszej formie, jest niżej w tabeli, a G K S Katowice ostatnie dwa czy trzy spotkania wygrali, są wyżej w tabeli, są solidną drużyną od kiedy weszli do Ekstraklasy. Dlatego bardzo dziwi mnie ta różnica kursowa, bo jest ona dosyć spora. To nawet nie jest kwestia tego, że bukmacherzy nie za bardzo wiedzą, co zrobić i na przykład te kursy są wyrównane. Na Termalikę jest na przykład coś powyżej dwóch, na G K S Katowice jest bliżej trzech, także jest dosyć spora różnica ta kursowa. No ale idąc tym tokiem myślenia, który właśnie wam przedstawiłem, czyli w sumie no to taki trochę analityczny, tak, po statystykach, to na to spotkanie poszedłem prosto, no i miejmy nadzieję, że bezpiecznie, bo poszedłem w G K S Katowice z podpórką, czyli remis lub G K S Katowice po kursie jeden sześćdziesiąt trzy. Potem Augsburg, Borussia Dortmund. Tutaj myślę, że sytuacja jest bardziej klarowna. Mamy dosyć średni, mierny, jak nie nawet i słaby zespół gospodarzy. Chodzi o Augsburg. No i Borussię Dortmund, która mimo gdzieś tam potem, że zmian kadrowych, zmiany trochę polityki transferowej, tam zmian sztabu, trenerów i tak dalej, to w ten sezon weszli ok i grają w sumie dosyć dobrze. Forma jest dobra, wyniki też są, czy to w lidze, czy to w jakichś pucharach, także widać, że się trzymają, widać, że zespół daje rady, że ten skład jest dobrze z głową zbudowany. No i tak jak mówiłem, sytuacja tutaj wydaje się bardziej klarowna, dlatego poszedłem w czystą Borussię Dortmund. Kurs dosyć wysoki, bo jeden sześćdziesiąt siedem. No i nasz kupon zamykamy meczem z angielskiej Championship, WREXHAM kontra Coventry City. Dosyć ciekawe spotkanie jak na ligę angielską, na, na drugą, pierwszą ligę angielską, no na Championship, tak?
Bo mamy Wrexham, które diametralnie szybko weszło do Championship i będą na pewno chcieli w podobnym tempie gdzieś tam wskoczyć do Premier League, co no wiadomo, że tu już będzie im ciężko, tam gdzieś z tych niższych lig wygrzebać się, powiedzmy, że jest łatwiej. Tu już jest taki ten największy i najcięższy przeskok. No i mamy zespół gości Coventry City, który jest aktualnie liderem tabeli, jeżeli chodzi o Championship. Wszystkie spotkania na razie jak dotąd, jeżeli chodzi o parę ostatnich spotkań, tak, tam pięć czy sześć ostatnich spotkań, no to wszystkie wygrywali dosyć komfortowo, fajnymi wynikami, dlatego to może być dosyć fajne spotkanie. Myślę, że goście mogą pokazać dalej swoją dominację w tej lidze, że są drużyną, która w tym sezonie chce awansować, będzie chciała awansować i awansuje do Premier League. No, no miejmy nadzieję, że gdzieś tam powalczą o ten awans i gdzieś tam nie wywalą się pod koniec sezonu, powiedzmy, jak to niektóre drużyny potrafiły robić w Championshipie. Więc mój typ na to spotkanie to remis lub Coventry City i over półtorej bramki, kurs jeden pięćdziesiąt siedem. Wydaje mi się, że na takie spotkanie będzie to dosyć przyjemny typ, bo wiadomo, że Championship jest dosyć specyficzną ligą, dosyć ciekawą ligą. Jest jedną z takich lig, gdzie tak naprawdę wszystko może się wydarzyć, ale miejmy nadzieję, że wpadną te minimum dwie bramki, no i że Coventry po prostu nie przegra. No i to by było na tyle. Kurs mamy cztery dwadzieścia siedem, gramy go sobie za pięćdziesiąt złotych, gramy bez podatku, gramy za mniejszą stawkę, z tego względu właśnie, że kursy są dosyć wysokie, tak, są to trzy spotkania, no nie mamy niższego kursu niż jeden pięć, jeden sześć, tak, no i można powiedzieć, że mecz typu TERMALICA G K S Katowice z spotkaniem niepewnym, Borussia Dortmund może nagle magicznie na wyjeździe zremisować z takim Augsburgiem jakieś jeden do jednego, zero do zera. Championship to nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć, tak? No także to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, będzie miło, jeżeli zostawicie suba na tym kanale, bo lecę powoli, ale do przodu po pięć tysięcy subskrypcji. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie też łapkę w górę, komentarz zwykły, jak i konkursowy, no bo konkursowy też będzie. A jeżeli o niego chodzi, no to trzy najszybsze osoby zgarną po dwadzieścia złotych do bookmachera TOTALBET, a poprosimy was o podanie mi dokładnego wyniku spotkania TERMALICA G K S Katowice. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!